Inwestycje w innowacje i transport, rozbudowa międzynarodowych dróg morskich i lądowych, ochrona zdrowia, rewitalizacja miast i dziedzictwo kulturowe. Od Lublina przez Łódź, Gdańsk czy Katowice. W dziewiętnastu odcinkach audycji Unia to się opłaca pokazaliśmy Państwu, jak polityka spójności zmienia polskie miasta i wspiera codzienne życie mieszkańców. Zapraszamy na odcinek podsumowujący nasz cykl, w którym pokażemy, jak fundusze europejskie zmieniają naszą rzeczywistość. dziewiętnaście odcinków, dziewiętnaście tematów, setki beneficjentów i miliony złotych dofinansowania z Unii Europejskiej. Od inwestycji w transport i nowoczesne laboratoria po projekty rewitalizacji miast takich jak Elbląg czy Gdynia. Polityka spójności to tysiące historii i jedna wspólna opowieść o zmianie na lepsze.
Na pewno środki unijne upiększyły nasze Stare Miasto, spowodowały chęć odwiedzania tego obszaru przez turystów, przez mieszkańców.
Europejskie Centrum Solidarności, które zostało otwarte w dwa tysiące czternastym roku, zostało w większości sfinansowane z unijnych środków. Otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości ponad stu czterdziestu milionów złotych.
Na pewno bez funduszy unijnych rozwijalibyśmy się wolniej, a także pewnie nasza, nasz rozwój międzynarodowy toczyłby się nieco innymi torami.
Projekt został zainicjowany wiele lat temu. Ja ten projekt prowadzę od dwa tysiące jedenastego roku, natomiast zawsze z wykorzystaniem środków unijnych i to one determinują realizację takich inwestycji. Bez dofinansowania tego projektu i tej inwestycji by nie było. To jest pewne.
Środki unijne były niezbędne tak naprawdę, żeby przeprowadzić tę rewitalizację, ponieważ z perspektywy dzisiejszego dnia cała inwestycja to był koszt czterystu osiemdziesięciu milionów, w tym środki unijne to było dwieście jedenaście milionów, więc niebagatelna kwota, niebagatelny udział tych środków.
Nie wyobrażam sobie rozwoju Parku Naukowo-Technologicznego bez pozyskiwania, bez korzystania ze środków unijnych. Od początku naszej działalności, czyli od dwa tysiące pierwszego roku, staraliśmy się być jak najbardziej aktywni w tym względzie i korzystać z różnych możliwości dofinansowań.
Środki unijne były kluczowe do naszego rozwoju. Oczywiście jesteśmy spółką giełdową i posiłkujemy się również kapitałem od inwestorów prywatnych. Natomiast dużą częścią, która wpływa na tak szybki rozwój naszej technologii i prac związanych z rozwojem tej technologii, pochodzi ze środków unijnych, zarówno regionalnych, krajowych, jak i europejskich.
Był to bardzo duży projekt.
Zazwyczaj projekty trochę poprawiają infrastrukturę, w tym przypadku była to kompletna przebudowa. Projekt obejmował około siedemdziesiąt hektarów terenu, ponad trzysta pięćdziesiąt rozjazdów i przejazdów oraz sto trzydzieści kilometrów torów. Także był to gigantyczny projekt trwający kilka lat i realizowany przez P K P P L K, czyli gestora tej infrastruktury.
Teren przez lata niedostępny zupełnie dla społeczności został dzięki środkom unijnym i inwestycjom, które powstały tutaj na, na tym terenie, a mianowicie budowa Muzeum Śląskiego plus sąsiadujące obiekty, N O S P R, Międzynarodowe Centrum Kongresowe, one w całości stworzyły <clears throat> taką katowicką strefę kultury, która tak naprawdę jest no, unikatową, można powiedzieć, na skalę Europy chyba nawet przestrzenią publiczną w centrum miasta stworzoną na terenie poprzemysłowym.
Region zaczyna żyć, zaczyna się zmieniać. Mieszkań, mieszkaniec czuje się lepiej, bo e, zaczyna żyć w pięknym otoczeniu. Zaczyna mieć nowe miejsca pracy. E, zaczyna mieć nowe miejsca spotkań. Nareszcie może też powiedzieć, ja jestem górnikiem, ja wychowałem się w tej rodzinie, wychowałem się z tą tradycją i nikt nie mówi, że to jest coś złego. Może też, e, możemy też mówić o e, tym przejściu na tą strefę zieloną, na tą ekologiczną strefę. Zaczynamy rozmawiać z mieszkańcami, żeby poczuć to, że ten region przez to, że przeszedł na tą stronę ekologiczną, jest bardziej zielony, bardziej przyjazny.
Dzięki realizacji tego projektu, no, można powiedzieć, dokonaliśmy sporego skoku technologicznego, bez którego pewnie znacznie dłużej byśmy się podnosili po ciosach, które zafundowała nam pandemia.
Przed nami kolejna perspektywa finansowa, o której władze państwowe i regionalne już dziś dyskutują z przedstawicielami Komisji Europejskiej. Polska, a także cała Unia musi bowiem mierzyć się z nowymi wyzwaniami, zmianami klimatu, kryzysami gospodarczymi czy konfliktami zbrojnymi. Dlatego przyszłość polityki spójności to innowacje, elastyczność, obronność i jeszcze większe wsparcie regionów potrzebujących pomocy. Właśnie takie obszary ma wspierać budżet unijny po roku dwa tysiące dwudziestym siódmym.
Przed nami oczywiście rozmowy o tym, co w przyszłości. One już się teraz zaczynają. Z naszej perspektywy jest bardzo ważne to, żeby Unia Europejska oczywiście inwestowała w konkurencyjność z firmami z Chin, ze Stanów Zjednoczonych, a do tego potrzebuje rekordowych nakładów na firmy, które już dzisiaj są duże i, w, i inwestowania w regiony, które już dzisiaj są bardzo rozwinięte, ale także inwestowania rekordowego w regiony, które się dziś rozwijają, tak, żeby małe przedsiębiorstwa, małe firmy w krajach takie jak Polska ma, miały szansę stać się dużymi europejskimi firmami i skutecznie rywalizować z, z konkurentami właśnie, czy to ze Stanów Zjednoczonych, czy to z Chin. Tylko wykorzystując pełen swój potencjał, Europa będzie, będzie konkurencyjna na świecie.
Negocjacje nigdy nie są łatwe z racji tego, że my jako, samorząd wojew- jako samorządy województwa, również samorząd województwa warmińsko-mazurskiego, wiemy o swoich e, oczekiwaniach, o swoich potrzebach. Oczywiście one nie biorą się znikąd, one biorą się ze strategii społeczno-gospodarczej naszego województwa, która jest, powstała kilkanaście lat temu, ale każdego przynajmniej co dwa trzy lata jest aktualizowana i jest ona, te fundusze unijne są efektem tej właśnie strategii. Więc te negocjacje nigdy nie są proste, bo Komisja Europejska ma narzucone swoje wskaźniki, ile procent powinniśmy przeznaczyć na ochronę klimatu, ile dla przedsiębiorców, ile dla cyfryzacji, a może dla szpitali troszeczkę mniej. Więc zawsze e, dyskutujemy, ścieramy się na argumenty, co jest ważne dla naszego regionu, bo każdy region jest inny, każdy region ma inne potrzeby.
Polska zmienia się z pomocą Unii, ale też dzięki tym zmianom sama kształtuje przyszłość Europy. Polityka spójności to nie tylko fundusze, to wartości, równość, solidarność i zrównoważony rozwój.
Łukasz Nosalewski, witam w audycji Unia to się opłaca. W dzisiejszym odcinku porozmawiam z Jackiem Protasem, posłem do Parlamentu Europejskiego. Porozmawiamy o tych ponad dwudziestu latach Polski w Unii, jak nasz kraj się zmieniał oraz jak zmieniała się sama Unia. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie pośle, chciałbym na początku, żebyśmy uruchomili wspólnie troszkę naszą wyobraźnię. Był pan marszałkiem, samorządowcem, wiceministrem, obecnie posłem do Parlamentu Europejskiego i widział pan, jak te środki wpływały na nasz kraj. Zastanówmy się wspólnie, jakby nasz kraj wyglądał, gdyby nie te środki.
No cóż, to jest dobre pytanie i dobre zagadnienie do omówienia, bowiem wielu młodych ludzi urodziło się już po dwa tysiące czwartym roku i w ogóle nie mają pojęcia, jak wyglądała Polska, jak wyglądała Europa Wschodnia te dwadzieścia jeden lat wstecz, kiedy trzeba było mieć paszporty, żeby wyjechać do sąsiada, trzeba było stać na granicach, kiedy się chciało przejechać gdzieś dalej, na, czasem na kilku granicach, w, w długich kolejkach.
Panie pośle, również w tej samej audycji miałem okazję porozmawiać z posłem Krzysztofem Hetmanem. Użyłem takiego sformułowania Polska B. Pan poseł troszkę się obruszył na to sformułowanie. Czy po tym czasie, po tym jak również te środki wpływały, możemy nadal mówić o Polsce dwóch prędkości?
Ja też się obruszam, jeśli się mówi o naszych regionach Polska B. Kiedyś, wiele lat temu, kiedy w Związku Województw zostałem przewodniczącym Komisji do Spraw Ściany Wschodniej, To pierwsze, co zrobiłem, to zmieniłem nazwę tej Komisji do spraw Polski Wschodniej. Ta nazwa się przyjęła do dzisiaj, bo nie jesteśmy żadną ścianą, nie jesteśmy żadną Polską B, nie jesteśmy zaściankiem Europy, nie chcemy się tak czuć i, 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 i ludzie mieszkający w naszych regionach są takimi samymi Polakami, Europejczykami, jak każdy inny. Natomiast rzeczywiście te regiony historycznie były zaniedbywane również często celowo przez władze komunistyczne, tak jak na przykład Warmia i Mazury, Warmia, Mazury, Powiśle również, dlatego że były to tak zwane poniemieckie ziemie i, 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 i nie, nie, niekoniecznie tutaj umieszczano wtedy te centralne inwestycje. Więc te wieloletnie zapóźnienia trzeba wyrównać, zniwelować. I po to jest polityka spójności, która jest takim podstawowym orężem Unii Europejskiej, żeby te różnice zacierać. Czy one zostały zatarte? Na razie jeszcze nie. Dlatego też bardzo wiele przed nami. My zabiegamy, zarówno ja, jak i wymieniony tutaj poseł Krzysztof Hetman, również samorządowiec, marszałek, zabiegamy bardzo mocno teraz również w, w Komisji Europejskiej o to, żeby zastosować nadal specjalne instrumenty dla regionów wschodnich, zwłaszcza tych, które dzisiaj mają wrogie granice, z granice z Białorusią i Rosją, bo te regiony od paru lat przez wojnę w Ukrainie są jeszcze bardziej wykluczone i jeszcze bardziej narażone na negatywne skutki gospodarcze konfliktu, który się toczy.
Chciałbym teraz nieco szerzej spojrzeć, już przenieść tą dyskusję z Polski na całą Unię Europejską, która mocno się zmieniła tak naprawdę od czasu takiej pełnoskalowej wojny, atakowania przez Rosję Ukrainę. Bo mamy tak, mamy bezprecedensowe sankcje wobec Rosji. Mamy też zmianę takiego podejścia krajów członkowskich co do obronności. Czy ten kurs zostanie Pana zdaniem utrzymany, biorąc pod uwagę, że no niestety nie mamy tej jednolitości, takiego myślenia wobec wszystkich krajów. Mamy przykład Węgrów. No i mamy też Stany Zjednoczone i Donalda Trumpa, do którego mam wrażenie nie możemy mieć takiego pełnego, stuprocentowego zaufania w podejściu do Ukrainy.
Tak, Wojna w Ukrainie, a szczególnie ta pełnoskalowa od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no bar-, właściwie zmieniła zupełnie sytuację w Europie, na świecie też, ale szczególnie oczywiście w Europie. Wojna pokazała nam, że Europejczykom, że musimy zmienić swoją politykę, przewartościować kierunki działania, zmienić kierunki działania, priorytety, bowiem po pierwsze właśnie polityka energetyczna, po drugie szukanie nowych źródeł, nie tylko ropy, gazu czy, czy, czy innych tego typu nośników energii. Europa zrozumiała, że nie możemy tylko i wyłącznie polegać na Sojuszu Północnoatlantyckim i mocnym udziale Stanów Zjednoczonych w zapewnieniu obrony również Europy. Przez lata Amerykanie nas do tego przyzwyczaili. Dzisiaj już widzimy, że musimy sami o siebie zadbać. Ja tutaj nie, nie chcę przez to powiedzieć, że, że Sojusz Północnoatlantycki zostanie osłabiony. Nie, tylko w tym sojuszu komponent europejski musi być znacznie, znacznie mocniejszy.
Parlament Europejski uznał, że Tarcza Wschód to będzie taki flagowy projekt Unii Europejskiej. Czy to jest kompletna rewolucja dla wschodniej granicy i takich krajów jak Polska i również kraje bałtyckie?
Rzeczywiście to jest y, gruntowna zmiana w myśleniu Euro- Europejczyków. Widzimy, że najpoważniejsze zagrożenie, które, które może do nas nadejść i, i to zagrożenie występuje, to zagrożenie ze wschodu. A więc siłą rzeczy europejska wschodnia granica jest dla wszystkich Europejczyków, nie tylko dla Polaków, ale Portugalczyków, Hiszpanów, dla wszystkich Europejczyków ich granicą, ich problemem. I przez ostatnie lata czy miesiące bardzo mocno przedstawialiśmy to we wszelkich możliwych wymiarach, spotkaniach od najwyższego szczebla pana premiera, ministrów, poprzez, poprzez Parlament Europejski, naszą grupę w Parlamencie Europejskim, czy każdego posła z osobna. Wydaje mi się, czy jestem przekonany, że to zrozumienie dzisiaj jest. I dlatego też, po pierwsze, rzeczywiście Tarcza Wschód została uznana za strategiczny europejski program, a nie tylko polski. Po drugie, bardzo mocno dzisiaj się już mówi, przygotowując chociażby rozwiązania, nowe rozwiązania finansowe, te, te strategiczne, Mówi się bardzo wyraźnie o wzmocnieniu krajów i regionów, które graniczą z Rosją i Białorusią. Wzmocnieniu nie tylko militarnym, ale również gospodarczym, infrastrukturalnym, bo te regiony dzisiaj są poszkodowane.
Wspomniał Pan właśnie o tej nowej perspektywie finansowej, więc chciałbym dopytać, wedle Pana najlepszej i najnowszej wiedzy, na ile to jest realny scenariusz, że faktycznie te fundusze w tej nowej perspektywie znajdą się dla tych państw zagrożonych bezpośrednio wojną?
Powiem tak, no byłbym bardzo zdziwiony, gdyby tak się nie stało. To znaczy dzisiaj uważam, że jest to prawie pewne. Te zapisy dla terenów przygranicznych, w, w, graniczących z Białorusią i Ukrainą pojawiają się już w oficjalnych dokumentach europejskich, chociażby w, rozpo, w, w rozporządzeniach, które dotyczą tak zwanego przeglądu śródokresowego.
I panie pośle, na koniec chciałem poruszyć wątek Wielkiej Brytanii. Do Polski dochodzą coraz częściej takie informacje, że Wielka Brytania ma negocjować z Unią Europejską pewne zasady, które, na które mają się wspólnie umówić. Czy można z tych informacji wysnuć taki wniosek, że taki w zasadzie eksperyment pod kryptonimem Brexit się nie udał?
No cóż, Brytyjczycy rozumieją, że to nie był dobry krok. Wielka Brytania, no, jeśli chodzi o rozwój gospodarczy, poziom życia i poziom bezpieczeństwa, bardzo, bardzo dużo straciła. Oczywiście na Brexicie straciła też reszta Europy, żeby było jasne, ale nie tak bardzo jak, jak Wielka Brytania. Dzisiaj Bryty, większość, zdecydowana większość Brytyjczyków to rozumie i w związku z tym coraz bardziej chce zbliżać się ponownie do, do Unii Europejskiej, a że jest to absolutnie korzystne również dla nas jako, jako, jako dla wspólnoty, więc myślę, że w najbliższym czasie te, te zbliżenie będzie następowało.
I panie pośle, myślę, że to też taka cenna lekcja dla innych krajów, bo lepiej się uczyć na tych cudzych błędach niż na własnych.
Oczywiście, że tak. Chcę powiedzieć, jakby myślę, że w podsumowaniu pewnym, że Szanowni Państwo, szczególnie Polacy, szczególnie my, powinniśmy wiedzieć i pamiętać, że w pojedynkę naprawdę jesteśmy słabi. Nawet jeżeli będziemy wydawać nadal potężne pieniądze na zbrojenia, nawet jeżeli będzie, powołamy milionową armię, nadal w obliczu zagrożeń ze wschodu będziemy słabi. Tylko we wspólnocie, tylko w, w sojuszach, tylko mocni jako Unia Europejska będziemy w stanie przeciwstawić się Putinowi i tym wszystkim, którzy, którzy będą po nich.
Panie pośle, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Ja również dziękuję serdecznie.
Czy wiesz, że od momentu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, czyli od pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, w Polsce urodziło się ponad siedem milionów Polaków? Liczba ludności Polski według danych Głównego Urzędu Statystycznego wynosi około trzydzieści siedem milionów czterysta tysięcy osób. Oznacza to, że prawie dwadzieścia procent Polaków nie pamięta już Polski bez Unii Europejskiej. Na stronie internetowej Sprawdź inwestycje z K P O znajdziesz interaktywną mapę prezentującą projekty finansowane z Krajowego Planu Odbudowy, zarówno inwestycje, jak i reformy realizowane w całej Polsce. Możesz przeglądać dane według regionów, beneficjentów, statusu realizacji oraz wartości umów, a dzięki filtrom dowiedzieć się, kto i na co otrzymał wsparcie. Na stronie znajdziesz też konkretne statystyki, między innymi liczbę podpisanych umów, całkowitą wartość zakontraktowanych środków oraz efekty rzeczowe K P O, jak dostęp do internetu, rozwój edukacji czy zielone i cyfrowe inwestycje. K P O to środki na wsparcie transformacji energetycznej, cyfryzacji oraz innowacji w polskim przemyśle. To jest mit. Krajowy Plan Odbudowy wspiera także bardzo szerokie działania społeczne i prorozwojowe. Obejmuje między innymi programy stypendialne, granty dla sektora kultury, inwestycje w nowoczesną onkologię, rozwój miejsc opieki dla osób z niepełnosprawnościami czy projekt Aktywny Maluch, który zwiększa dostępność żłobków w naszym kraju.